Na poprzedniej sesji składałem interpelację w sprawie obsługi prawnej, kontaktów radnych z radcami prawnymi. Dzisiaj obserwując potrzebę pani radczyni i konieczność jej tu pobytu, zasadność może, nie zasadność, przepraszam, nie, bo to jest konieczne, ale potrzebę jej, to dochodzę do wniosku, że ten czas pani radczyni tutaj to nie jest zbytnio wykorzystywany przez nas. I chciałbym w swojej wypowiedzi dowieść, że byłoby lepiej, gdybyśmy wykorzystali z radców w innej formie. Otóż my jako radni bardzo często podejmujemy dość ważne decyzje, znaczące decyzje w formie uchwał. Niejednokrotnie mamy duże wątpliwości i to bardzo często z wypowiedzi radnych wynika. Ja bardzo często nie jestem pewien, czy przyjęte nawet przez burmistrza w projekcie rozwiązania są jedynymi i są najlepszymi, optymalnymi rozwiązaniami. Niejednokrotnie, aby je rozwiać, nie wystarcza rozmowa z innymi osobami, czy choćby innymi radnymi. Wielokrotnie chciałbym swoje wątpliwości przedyskutować z radcą prawnym. Pozwolę sobie zauważyć, że podczas komisji nie ma takiej możliwości rozmowy z radcami. Radcy nie są na, obecni na komisjach. Natomiast sesja nie jest odpowiednim miejscem do omawiania innych wariantów rozwiązań przyjętych w uchwale, czy udzielania odpowiedzi na pytania nie dotyczące bezpośrednio projektu, ale obszarów zbliżonych, zbliżonych z nim lub jego wpływu na te inne obszary. W tej sprawie napisałem interpelację do burmistrza, którą przedstawiłem na poprzedniej sesji, z którą każdy pewnie z odpowiedzią każdy mógł się zapoznać, bo jest już umieszczona w internecie. I o co? Bardzo mnie zdziwiła ta odpowiedź. Burmistrz przyznaje w niej, zgodnie z statutem, że radni mają prawo składać projekty uchwał, lecz zarazem tłumaczy, że radcy muszą sprawdzić składane do Rady Miasta projekty pod względem formalno-prawnym. No oczywiście mówi o sprawach oczywistych, powszechnie wiadomych. Burmistrz nie rozumie lub nie chce zrozumieć, że nie chodzi tylko o poprawki radców do zapisanych projektów uchwał. Celem takich bezpośrednich kontaktów radnych z prawnikami jest również konsultacja, ale na etapie przygotowania tego projektu. Czyli nie już po napisaniu. Żeby napisać projekt, też jest potrzebna konsultacja. Czyli ustalenia założeń projektu, jego zakresu, który ma obejmować, powiązania z innymi aktami prawnymi, jak i skutków, skutki prawne może wywołać. Tym samym chodzi o rozmowę z radcą prawnym, ale nie korektę złożonego projektu, podkreślam. Ponadto chodzi również o konsultację w sprawie projektów, tak jak mówiłem wcześniej, przekładanych przez burmistrza, które były już zaopiniowane przez radców, ale nadal wzbudzają wątpliwości radnych lub radni mają zwykłe pytania. Brak jest takiej możliwości.
Burmistrz stwierdza w mojej ocenie bardzo obraźliwie w tej odpowiedzi, że nie ma możliwości udzielania radnym prywatnych porad przez radcę zatrudnionego w urzędzie, nawet jeśli dotyczy to inicjatywy, inicjatyw uchwałodawczych. Tym samym burmistrz zaprzecza sam sobie. Inicjatywy grupy radnych nigdy nie mogą być prywatną sprawą, gdyż żadna z uchwał nie jest prywatną sprawą radnych, a jeżeli mnie dotyczy, to się wyłączą. Burmistrz w swojej odpowiedzi stwierdza również, że przyznaje, że możliwość konsultacji z, radnymi, z radcami spowodowałaby nierówne traktowanie innych podmiotów, które mają możliwość inicjatywy uchwałodawczej. Niestety zapomina, że już teraz jest nierówne traktowanie, gdyż urzędnicy mają, wszyscy urzędnicy mają możliwość konsultacji w sprawach, którymi się zajmują, a radni nie. Każdy urzędnik może iść do radcy prawnego, bo tak przewiduje umowa, my nie możemy. Więc pytam, czy to jest równe traktowanie urzędników i radnych. Burmistrz stwierdza, że obecny system nie przewiduje wsparcia radnych przez radcę prawnego. Oczywiście to wiem, dlatego napisałem tą interpelację. Burmistrz jednak dalej nie przyjmuje do wiadomości faktu, że ten system może zmienić właśnie tylko on. System ten nie wynika z prawa, ale z organizacji, funkcjonowania samorządu jako całości, a nie tylko urzędu. Natomiast tu spotykamy się z totalnym sprzeciwem. Jeżeli ktoś czytał tą odpowiedź, to proszę zwrócić uwagę, że wszystkie argumenty przytoczone przez burmistrza są za odrzuceniem interpelacji, sugestii konsultacji radnego z radcą prawnym. Spotykamy się z totalnym sprzeciwem. Ponadto w ostatnich akapitach odpowiedzi poucza, że to on decyduje o zakresie umowy z kancelarią prawną oraz przypomina, jakie uprawnienia w stosunku do pracowników ma urzędu ma przewodniczący Rady Miasta. Nie wiem, po co to robi, gdyż nikt tego nie ma zamiaru zmieniać. W interpelacji chodzi jedynie, aby z własnej inicjatywy i woli wprowadził odpowiedni zapis do umowy z radcami prawnymi. W podsumowaniu powiem już tylko, że nie chcę być, tak jak wcześniej mówiłem, radnym w roli słupa. Chcę podejmować wszystkie decyzje świadomie i do czasu podjęcia przez burmistrza działań, aby umożliwić radnym konsultacje z radcami, oświadczam, że każdorazowo będę przeciwny każdemu projektowi uchwały, jeśli tylko będę miał najmniejsze wątpliwości i nie będę miał możliwości konsultacji. Nie wiem, co zrobią radcy, radni pozostali, ale uważam, że należy skończyć z takim traktowaniem organu stanowiącego, to jest Rady Miasta, przez organ wykonawczy, to jest burmistrza, który utrudnia dostęp radnych lub nawet uniemożliwia doradców prawnych, a co więcej, zabrania tego, sugerując w odpowiedzi na interpelację, że są to ich prywatne sprawy. Przyglądając się dzisiejszej konieczności tutaj uzasadnieniu bycia, przebywania radcy prawnego, dochodzę do wniosku, że to mogła być obsługa nawet przez telefon. A my raz w tygodniu czy raz w miesiącu moglibyśmy mieć dostęp do radcy i porozmawiać przed sesją.